Hejka kochani, zdecydowałam się, że znowu nagram filmik, jak zdobyć robuxy za darmo, bo niektórzy z was pisali mi w komentarzach, że Bloxworld nie działa, więc w tym filmiku bardziej wytłumaczę wam, o co chodzi. Więc najpierw musicie pobrać grę Bloxworld z sklepu Play, no i jak pobierzecie, to wchodzicie w nią. No i na początku, o ile się nie mylę, to będziecie mieć zadania do wykonania i jeszcze będziecie mogli zdobyć monety za codzienne granie, ale chyba do 7 dni tylko. I teraz wam wytłumaczę, po co są te zadania. Za zrobienie zadania dostaniecie ileś monet. Ale jak zrobicie wszystkie zadania, to już nie będziecie mieli groczka kolejnych zadań do wykonania. Więc potem wam pokażę inne sposoby na zarabianie monet. Ale po co są te monety? Monety są po to, aby potem je wymienić drobka na robuxy. Czyli musicie uzbierać przynajmniej 700 monet lub więcej. Jak coś 100 monet, to 1 robux. Ale nie piszcie w komentarzach, że się nie da wymienić na 1 robux. Po prostu musicie zarobić przynajmniej 700 lub więcej monet, bo inaczej się nie da. O. Więc pokażę wam, jak uzbierać monety. Więc to jest pierwszy sposób. Klikacie na te koło i te koło jest za darmo, tylko musicie obejrzeć reklamę. Ja dzięki kręceniu tego koła wymieniłam sobie monety na 8 Robux. A teraz kolejny sposób, który teraz używam i dzięki niemu dostałam aż 100 Robux, ale to dzięki wam, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Więc klikam w telefon i na kanał wideo. I chodzi tu o wyświetlenia. Drobka jedno wyświetlenie to jedna moneta. No i nagrywacie film o Bloxworld na przykład. Teraz nagrywam, no i w opisie filmu będziecie musieli wpisać taki drog kod Blox coś tam i jeszcze będziecie musieli dodać swój kanał. Ja to zrobię z tym filmem, co teraz nagrywam. No i jak się wybije, to dobrze, bo mi dadzą monety za darmo, a wy nie będziecie musieli kupować mi Robuxów na PLS Donate. A ja teraz wymienię sobie 11 Robux. Widzicie, musicie wpisać 7 lub więcej Robux, inaczej wam nie zadziała. Dobra, teraz muszę wybrać swoje konto. Wy będziecie musieli je dodać przez weryfikację. A teraz dodam Game Pass, żeby mi kupili ten Game Pass. Muszę stworzyć Game Pass za 15 Robux i wtedy dostanę 11, bo to tak działa po prostu. Dobra, już kupili. Sprawdzę transakcję na Roblox. 70 Robuxów z tej gry mi się przesyła, a to dzięki wam, za co bardzo dziękuję. Ja już się żegnam, papa. Pa.